Wiele spraw, jeden temat.
Dziś moim Państwa gościem w redakcji Tematu jest Janusz Sienkiewicz, nowy dyrektor Ośrodka Sportu i Rekreacji w Szczecinku. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
No właśnie, jak samopoczucie po tej wczorajszej decyzji? Wszystko na świeżo, bo telefony to pewnie do dzisiaj, telefon do dzisiaj pewnie się rozdzwania.
Tak, bardzo miłe telefony, bardzo miłe es em esy, duże emocje, bo to wiadomo, że to środowisko sportowe jest bardzo zainteresowane, ale chyba i nie tylko środowisko sportowe.
Z gratulacjami.
W ogóle cały Szczecinek żyje tymi najnowszymi wydarzeniami, jakie się dzieją w tym mieście.
A jakie już pan teraz ma jakieś pewnie w głowie pomysły, jeśli chodzi o Ośrodek Sportu i Rekreacji? No wiadomo, jeszcze na tym, na tej, w tej, w tej funkcji pan nie jest oficjalnie jeszcze, chociaż jest pan wybrany, ale już na pewno jakieś pomysły w głowie delikatne są już teraz.
Tak, są pomysły, tym bardziej, że O S I R znam, można powiedzieć, dosyć dobrze, dlatego że przez wiele lat współpracowałem z Ośrodkiem Sportu i Rekreacji w Szczecinku. No, ponad trzydzieści lat przy różnych wydarzeniach sportowych.
Długo.
Tak, część osób znam bardzo dobrze, mnie też znają. Myślę, że to taki dobry początek może być, a jak dalej będzie, zobaczymy. Pomysły są, ale nie chciałbym dzisiaj zdradzać. Trzeba najpierw pewne rzeczy uzgodnić, porozmawiać z ludźmi, yy, zmierzyć się z pewnymi rzeczami, rozpoznać sytuację, ale myślę, że spokojnie.
Czasu na spokojnie
Tam jest naprawdę fajna kadra ludzi, która wie, co ma robić i dobrze pracuje.
i jest co robić.
Mhm.
A jak według pana sport w Szczecinku obecnie na ten moment wygląda, funkcjonuje? No bo wiadomo, każdy widzi to inaczej. Pan w sporcie jest od wielu, wielu lat. Można powiedzieć, że bardzo duże doświadczenie w tej kwestii. Jak pana zdaniem sport w naszym mieście wygląda?
To znaczy się, byśmy musieli tak podzielić na takie dwie części, jakby taka rekreacja typowa amatorska, gdzie naprawdę jest duża rzesza osób, która uczestniczy w takim zdrowym trybie życia, że tak powiem, czyli jazda na rowerze, bieganie, uczestniczenie w różnych takich imprezach sprawnościowych. To naprawdę jest bardzo fajne, duża rzesza ludzi, szczególnie ludzi dorosłych i to dobrze, bo może co niektórzy po latach wrócili do tego, co jest naprawdę niezbędne w życiu człowieka. Natomiast jeśli chodzi o sport, no infrastruktura sportowa Szczecinka jest wspaniała, tak? Jeśli tak popatrzymy na miasta tej, tej wielkości albo nawet i większe, no to tutaj naprawdę nie ma czego się wstydzić, wręcz przeciwnie, jest wręcz rewelacyjnie, dużo hal sportowych, tak, nawet oczywiście, że tak.
Dużo większe miasta nam zazdroszczą.
No i, i samo miasto jest piękne, bo fantastycznie położone między nad jeziorem, ale między kilkoma, kilkoma jeziorami, także tutaj te osoby, które przyjeżdżają z zewnątrz, no to widzą, że faktycznie tutaj można coś zrobić również i w sporcie. Natomiast jeśli chodzi o Te wyniki sportowe, taki sport powiedzmy kwalifikowany, gdzie moglibyśmy się jako Szczecinek pochwalić.
Na przykład drużynowy sport.
No niestety, no, piłka nożna zawsze jest dominującym takim sportem, no chyba <laughs> na świecie.
Sport numer jeden. Cho- choćby nie wiadomo, jakie wyniki były reprezentacji.
Tak, tak, tak. Każdy chce, żeby ta piłka nożna była rzeczywiście na wysokim poziomie, również i w Szczecinku. Były dobre lata, kiedy zespoły ligowe grały w trzeciej lidze i to był trzeci poziom rozgrywkowy. Dzisiaj to jest czwarta liga, piąty poziom rozgrywkowy. Wiemy, że, że mają tam problemy, dużo zmian kadrowych, jeśli chodzi o trenerów, o prezesów. Może to będzie zmierzało do dobrego, dobrego rozwiązania, ale trzeba poczekać, zobaczymy. Natomiast no, na pewno szkoda, bo, bo, bo jak pamiętam wiele lat wstecz, no, te trybuny szczecineckiego stadionu były prawie że pełne.
No, Szczecinek żył tymi meczami.
Tak, żyli, żyli i troszkę to się zmieniło. Wiadomo, że jest wymiana pokoleń. Młodzi ludzie może czegoś innego oczekują, albo też oczekują wyników takich faktycznie, które będą ich rajcowały, tak, że będą się mogli chwalić tym. Ale trzeba być optymistą, tak? Sport jest taką ciekawą dziedziną, że nieraz jest słabo, a potem może być bardzo dobrze.
No i siatkarsko kiedyś też jak bardzo dobrze Szczecinek stał w pewnym momencie.
Tak, siatkarsko. Mieliśmy tutaj zespół trzecioligowy męski, drugoligowy żeński. No, dawne to czasy, ale wspomnienia są. Jest również zapał wśród niektórych działaczy, trenerów, jeśli chodzi o siatkówkę. Prowadzą te grupy młodzieżowe.
Dzieci chcą też trenować, to ważne.
Tak, tak. Dzieci, no może dojdziemy do tego, żeby i, i, i troszeczkę starsi grali w lidze młodzieżowej, może i, i seniorskiej. Fajnie by było, dlatego że ta infrastruktura w postaci hal sportowych jest fajna i, i ten sezon taki powiedzmy zimowy dla społeczeństwa też by był ciekawy, bo kibice mogliby sobie przyjść, popatrzeć, pokibicować i pochwalić się dobrą drużyną w Szczecinku.
Pa- tak.
Także jeśli chodzi o ten sport taki zespołowy, więc gry zespołowe, to z pewnością jest tak troszeczkę, mogłoby być lepiej, tak? Zdecydowanie mogłoby być lepiej. Natomiast sporty indywidualne są takie perełki w Szczecinku.
Sporty walki na przykład.
Sporty walki to już od wielu, wielu lat dominują, tak? I tutaj rzeczywiście jesteśmy wyróżniającym się miastem, jeśli chodzi i, i, i klubem sportowym, jeśli chodzi o, o tą dyscyplinę sportu. Pojawiają się fajne nazwiska osób, które uczestniczą w lekkiej atletyce, też zdobywają fajne miejsca. Ostatnio tutaj drużyna Pomeranii była na Olimpiadzie Młodzieży Ogólnopolskiej w Lublinie, tam osiągnęli fajny sukces.
Pierwsze miejsce w województwie dodajmy.
Tak, w województwie może nie było tam jakichś spektakularnych wyników indywidualnych, ale ogólnie jest to to, co mnie bardzo cieszy. Duża liczba osób startujących ze Szczecinka, fajnej rywalizacji. To jest taki...
No widać też, że ci młodzi ludzie chcą jednak ten sport uprawiać tutaj nad Trzesieckiem.
Oczywiście, że tak. Tym bardziej jak stadion się pojawił lekkoatletyczny nowy, to jest bardzo szybka bieżnia typu Mondo, tak zwana olimpijska. Tam rzeczywiście jak przyjeżdżają nawet z zewnątrz Różni lekkoatleci to biją rekordy życiowe, także to rzeczywiście tutaj można powiedzieć, że jest taki moment fajny do osiągnięcia dobrych wyników. Pojawiła się tutaj na scenie triatlonowej Hania Faltyniewicz, która tutaj wygrywa w Polsce w kategorii juniorek zdecydowanie, będzie reprezentowała Polskę na Mistrzostwach Europy, również i Szczecinek.
Mamy takie perełki.
Tak, to jest taka trudna dyscyplina, bardzo mocno się kojarzy również ze Szczecinkiem, bo przecież tutaj no, początek lat dziewięćdziesiątych już rozpoczęliśmy takie imprezy triatlonowe, trwały ponad dwadzieścia lat. Może do nich wrócimy, bo to Szczecinek jest fajnym miejscem do rozgrywania tego typu dyscypliny. Zawsze to też ludzi interesowało, kibicowali na ulicach. To było takie fajne wydarzenie.
Przez wiele lat też pan był nauczycielem wychowania fizycznego. To na pewno pan widzi, z czego potrzeba tym młodym ludziom tutaj, w, jeśli chodzi o sport. Na pewno ma pan jakiś obraz tego.
Sport to no, no, no musi się tutaj łączyć z pasją taką, że ja czegoś chcę, coś chcę osiągnąć, chcę wygrać, chcę pokonać kolegę, koleżankę. Ta rywalizacja musi być. To taki jest sport.
Adrenalinki trochę.
Tak, tak, dlatego też no, u tych ludzi trzeba taką pasję wzbudzić. Dużo zależy od nauczycieli, trenerów.
Tak, bo, bo często jest tak, że już w szkole uczniowie mówią: nie, nie, nie ćwiczę, nie chce mi się.
Tak, ale zadziwiające jest, że w szkole na przykład mówią, nie, nie ćwiczę, bo się spocę, a tutaj nie wiadomo, czy tam potem dziewczyna na mnie spojrzy i tak dalej. Nie patrzą na to, że poprzez sport, poprzez dobry wynik, poprzez dobry bieg czy grę mogę zaimponować drugiej stronie.
Same plusy.
Tak jest. No, jak widzimy, dzisiejsza taka moda na tych celebrytów, sportowców jest bardzo duża. Tak, także tutaj jest, jest jakiś po-, jest jakieś pole do popisu w tym względzie i trzeba to wykorzystać, ale y, myślę, że, że, że ten system wychowania fizycznego troszeczkę został taki spłaszczony w szkołach, że, że nauczyciele też choćby chcieli, pewnych rzeczy nie mogą zrobić, bo się obawiają, bo tak jak na przykład gimnastyka, tak?
Instagram, te sprawy. Mhm.
No, no, no muszą asekurować w pewnych elementach, stanie na rękach, stanie na głowie, skok na przykład, tak.
Skok przez kozła.
No ale dotknięcie może powodować później jakieś różne sytuacje dziwne, więc rezygnują, szkoda, bo gimnastyka jest bardzo ważną rzeczą, jeśli chodzi o sprawność taką ogólną.
Tak, w, w, tych, w tych czasach to
No i tak samo jak lekka atletyka, czyli te takie indywidualne rzeczy, które mają wpływ później na rozwój młodego człowieka, tak?
dyscypliny, w których tak naprawdę decydują detale o, o sukcesie.
Tak. To przygotowanie takie początkowe jest bardzo istotne, bo też trudno powiedzieć, że chłopiec czy dziewczynka w wieku ośmiu do dziesięciu lat będzie doskonała w jakiejś tam dyscyplinie sportu. Ale ten początek, jak jest dobrze zrobiony, no to jest na, no to jest na, to jest na pewno jakaś podstawa do tego, żeby później ten talent rozwinąć, bo te talenty się pojawiają. No i później chodzi o to, żeby te talenty <clears throat> kontynuowały swoją tą pasję.
Tak. Etap po etapie.
Tak, tak, tak. Tutaj trochę w Szczecinku brakuje nam takiego Juniora starszego, no prawie seniora, wiadomo, że, że młodzi ludzie, nawet jak są bardzo dobrzy, to szukają.
Tak, który tam gdzieś w tą dorosłość sportową wchodzi.
Tak, tak, dorosłość, oni szukają y, lepszych klubów może, lepszych warunków, duże miasta, bierzą na studia. Tam również uprawiają y, poprzez sport akademicki. Y, I wiele jest takich osób, tak? I nie tylko jeśli chodzi o piłkarzy, bo wiemy, że z Akademii Piłkarskiej przechodzą do innych klubów szybciej niż mogliby. Dobrze by było, żeby troszeczkę dłużej byli w Szczecinku, wtedy byśmy mieli może większy pożytek z tych piłkarzy, może i w tej lidze.
Są, są nawet przypadki w Ekstraklasie teraz grają piłkarze ze Szczecinka.
Tak, oczywiście, że tak. I to jest y, taka fajna rzecz i to taki impuls dla kolejnych tych pokoleń, że jednak ze Szczecinka można tutaj y, rozpocząć dobrą karierę.
Że można się wybić i zrobić karierę.
Można, można z pewnością, ale chyba jeszcze można więcej zrobić. Chyba jeszcze, jeszcze, jeszcze więcej. Tym bardziej, że miasto tutaj naprawdę no, od wielu, wielu lat, y, można powiedzieć, sponsoruje kluby, zabezpiecza te finanse, zabezpiecza obiekty, więc kluby nie ponoszą kosztów. Jest to duży kapitał, jak na początek, a tych klubów w Szczecinku jest no niemało. Każdy otrzymuje wsparcie, większe, mniejsze, ale otrzymuje i, i myślę, że to jest naprawdę dobra sprawa. Plus do tego, jak mamy te obiekty, plus do tego no, taka sympatia, jeśli chodzi o, o, o tą rekreację, o te zdrowe, zdrowy tryb życia, no to tak fajnie tutaj to wszystko wygląda, tak? Ale zawsze tego wyniku takiego sportowego, tak, żeby tu kibice, miasto żyło tutaj wydarzeniami, no to na pewno trochę brakuje, nie?
Zawsze może być lepiej.
Brakuje. Ale wszystko przed nami, wszystko przed nami.
Ale też, tak, ale jest co robić, tak. Też fajne jest na pewno to, że młodzi ludzie w Szczecinku chcą działać, jeśli chodzi o sport. No, przykład niedawny, tak jak na, na zawodach czy w, pod koniec czerwca byliśmy Ninja, które Ola Krawczyk organizowała.
Tak.
Naprawdę fajne zawody, podobały nam się. Był deszcz, było słońce, było wszystko. No ale to też pokazuje, że właśnie ci młodzi ludzie takie różne dyscypliny chcą do Szczecinka wprowadzać nowe.
Tak. Te zawody Ninja Series Regionals, bo tak one się nazywały, fantastyczna sprawa. One prowadzone są w różnych miastach w Polsce, również i w Europie. To jest taki początek drogi, ale nie tylko, bo to jest... Sam byłem zadziwiony, jak te małe dziewczynki, mali chłopcy w wieku sześciu, siedmiu, ośmiu lat tak sprawnie się poruszają na tych różnych przyrządach gimnastycznych, kółkach, linach, trapezach, na tym ogólnym urządzeniu Ninja.
Tak, determinacja. Było trochę emocji.
No świetnie to wyglądało, naprawdę inspirujące. Przyjechali przecież tutaj z Wągrowca i ze Śląska, tak, z Gdańska, żeby się sprawdzić. No i tutaj cała grupa osób, która jest w tym klubie Oli Krawczyk, Ninja, która zresztą Ola będzie tutaj za tydzień, za półtora tygodnia reprezentowała Polskę, tak, w Kalifornii, w Mistrzostwach Świata właśnie w Ninja.
Tak, za, za tydzień z kawałkiem. Życzymy powodzenia.
Życzymy jej powodzenia oczywiście, bo Ola fajna dziewczyna, tutaj widać, że chce coś zrobić, ale to też pokazuje, że nie tylko piłka nożna, nie tylko gry zespołowe, nie tylko lekkoatletyka, nie tylko akrobatyka, ale również te takie dyscypliny, które kiedyś w ogóle nie były zauważalne, albo ich nie było.
Kiedyś nawet nikt by o tym nie nie pomyślał nawet.
Tak, a one tutaj no, fantastycznie wyglądają, młodzi ludzie się garną. E, duża sprawność, naprawdę. Tak nawet porównywałem ich do takich małych Tarzanów, jak tam po tych linach skakali. Bardzo, bardzo fajnie to wyglądało. Rodzice też zadowoleni. I to można powiedzieć, że jedno drugiemu nie przeszkadza, czyli mogą uprawiać dyscyplinę taką wybraną przez siebie, przez siebie, bo tam przecież też byli młodzi piłkarze na przykład, ale też również tą sprawność ogólną, a tutaj bardzo fajnie to widać, mogą tutaj sobie zaspokoić, tak, i też w tym uczestniczyć.
Kiedy pan pierwszy raz speakerem był <laughs> w życiu na, na jakichkolwiek zawodach? No bo trochę ich już w życiu jednak było.
Tak, jak sobie wspomnę <clears throat> te lata wcześniejsze, to rzeczywiście bardzo, bardzo dawno temu było. Jeszcze na studiach, na A W F-ie, no to początek lat osiemdziesiątych, ale w Szczecinku w osiemdziesiątym szóstym roku, tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym, jeszcze jak był stary stadion Lechii z tymi trybunami, czyli taki, tak, słynny stadion, jeszcze został bez trybun, ale jest.
Słynny stadion.
Wielim Szczecinek wtedy grał w trzeciej lidze seniorskiej. Ja wtedy tutaj byłem, no bo to taki był system, że trzeba było jeszcze być w wojsku, takie przeszkolenie dla podchorążych rezerwy, czyli taki zwany S P R. I w związku z tym, że, że już się parałem z komentowaniem, spikrowaniem różnych zawodów i tutaj po odbyciu pierwszego tego przeszkolenia, takiego wojskowego w Elblągu, potem trafiłem do Szczecinka, byłem tutaj instruktorem na hali myśliwskiej, która kiedyś była, już jej nie ma, tam gdzie teraz mieszkają, także to się troszeczkę zmieniło, ale była fajna ta hala, naprawdę to była no, największa hala w Szczecinku wtedy, z fajnym zapleczem. No i byłem tam instruktorem sportu przez tą taką tak zwaną praktykę wojskową, tutaj w jednostce tej wojskowej na Kościuszki i, i wtedy też również komentowałem te spotkania Wielima Szczecinek. Spikerowałem, o tak możemy powiedzieć. Fajne to wydarzenia, to pamiętam ten mecz na przykład z Lechią Gdańsk, tak? Później Lechia awansowała do drugiej ligi, a w drugiej lidze zdobyła Puchar Polski i grała potem w pucharach z Juventusem Turyn. E, także to takie są fajne skojarzenia i, i fajne wspomnienia. Także to był taki początek, tak? No i później wiele, naprawdę bardzo dużo, dużo takich wydarzeń sportowych, w których brałem udział.
Później taka swoboda w tym komentowaniu, luz, swoboda,
No było, była, była, była taka pasja, jest pasja na pewno, no wiadomo, że z wiekiem troszeczkę człowiek inaczej na to spojrzy, ale zawsze jak komentowałem, to przede wszystkim chciałem przekazać emocje, tak? Emocje wzbudzić, bo sport musi wzbudzać emocje, ale również wzbudzić emocje wśród ludzi oglądających i kibiców.
Ki- kilka słów skierować do zawodników, bo to też jest ważne.
Tak jest, tak, żeby ten kontakt był taki, żeby to taka inspiracja była. Dlatego tu w Szczecinku, no, no to spikierowanie piłki nożnej, później w latach dziewięćdziesiątych, dwutysięczne, potem były mecze też reprezentacji tutaj, jeśli chodzi o kategorie juniorskie. Pamiętam otwarcie stadionu, dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. Wtedy mieliśmy mecz Polska-Finlandia, U szesnaście, wtedy w tej reprezentacji Polski grał Sebastian Milan. To takie wspomnienie, piękna oprawa, no bo to otwarcie stadionu przez tego, który jest i to naprawdę fajnie wyglądało i takie fajne wspomnienie. Później były takie mecze Polska-Szwecja na przykład, Polska-Niemcy też, tam Polska-Niemcy chyba dobrze wspomnę sobie, że Jarek Fojut grał.
Tak, Polska-Niemcy. Tak, Polska-Niemcy to tam w ogóle tych, w składzie Niemców też było kilku takich zawodników, którzy tutaj tak, na przykład Boateng.
Tak, Boateng. A, a, a trenerem był y, y, Horst Hrubesch. Tak, taki trener, znakomity napastnik niemiecki, środkowy y, we wcześniejszych latach. To, to są fajne wspomnienia, również takie mecze były, różne takie spotkania towarzyskie, tutaj Amica Wronki przyjeżdżała, Pogoń Szczecin, wiele takich nazwisk później, które pojawiały się w tej piłce reprezentacyjnej i ligowej, no to tutaj w Szczecinku też zawodnicy byli.
A nawet w piłce takiej europejskiej, bo kilka lat temu nawet reprezentacja Włoch młodzieżowa tutaj grała i na przykład Stefan El Shaarawy, z, który teraz w Romie gra, no to też tutaj po boisku w Szczecinku biegał, takie ciekawostki.
Tak, oczywiście. Tak jest, to, to właśnie tak, tak, Piotr Zieliński, tak, to są fajne takie rzeczy, które możemy sobie tak zespolić, tak, i zobaczyć, ile osób takich fajnych się w Szczecinku pojawili, pojawiło.
Piotr Zieliński, takie smaczki.
Nie byli może to jeszcze wtedy wielcy piłkarze, ale to był początek.
No, na początku swoich karier.
Tak, i fajnie, bo ten stadion też żył i niech dalej żyje, bo jednak ta piłka będzie nakręcała. Ale jeśli chodzi o inne wydarzenia takie, no to na pewno moim wspomnieniem bardzo dobrym jest prowadzenie Pucharów Europy w triatlonie. Takie miejsce miało w Kędzierzynie-Koźlu, tam były cztery takie puchary. Fantastyczna impreza, fantastyczne miejsce, mogę tak powiedzieć. Piękna oprawa, no i dużo świetnych zawodników, same dobre.
Same dobre wspomnienia.
Raz też i w Poznaniu taki Puchar Europy prowadziłem w triatlonie. Także to takie fajne rzeczy i wiele takich innych imprez ogólnopolskich związanych właśnie z triatlonem, z pięciobojem nowoczesnym. Zresztą tu przypomnę, że w dwa tysiące dziesiątym roku, jak było siedemsetlecie miasta Szczecinek, no to wtedy mieliśmy dwa takie wydarzenia ogólnopolskie mistrzowskie, czyli były Mistrzostwa Polski w triatlonie i Mistrzostwa Polski w pięcioboju nowoczesnym. Co ciekawe, w pięcioboju nowoczesnym, gdzie tutaj no w zasadzie nie mieliśmy ani zawodników, ani jakiejś historii. Yy, tak może nieskromnie powiem, ale jednak to taka prawda. Zrobiliśmy fantastyczną imprezę właśnie z Osirem. Yy, po raz pierwszy Mogliśmy być świadkami właśnie zmagań tych zawodników. Pięciobój troszeczkę inaczej wyglądał. Dzisiaj to jest troszeczkę inaczej, bo nam się zmieniły te konkurencje w tych pięciu dyscyplinach. Ale tu mieliśmy i szermierkę, i pływanie, i potem strzelanie, bieg i tą jazdę konną, to była w Białym Borze. Ale fajne wspomnienie i o dziwo, jak dwa lata temu tutaj były takie zawody młodzieżowe Mistrzostwa Polski w dwuboju i trójboju, czyli to jest jakby początek drogi pięciobojowej młodych zawodników. Zawsze wspominają tę imprezę, bo pięciobój to się zawsze kojarzył Dżonków, Warszawa i w zasadzie takie dwa ośrodki, a reszta tak pomijana.
Takie punkty najważniejsze.
I jak zobaczyli Szczecinek, w jaki sposób tutaj to wszystko wygląda, jak fajnie jest zorganizowane, jak ludzie są zaangażowani, jak zawodnicy są zadowoleni, no to happy duże. No, nas to bardzo cieszyło i, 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 i mamy z nimi kontakt bardzo dobry z tymi działaczami. Pan Stanisław Pytel to taki znany działacz, trener sportowy kadry polskiej, kadry włoskiej. No i dwa lata temu był tu Janusz Grad Pyciak-Peciak, czyli mistrz olimpijski z siedemdziesiątego szóstego roku w pięcioboju nowoczesnym, wielokrotny mistrz świata. Tutaj taka fajna z nim rozmowa, pamiętam taki wywiad z nim przeprowadziłem, o, ponad dwudziestominutowy, tak żeśmy powspominali jego historię. I również to, jak on bardzo tutaj był zadowolony z tej imprezy, tak? To tak fajnie to świadczy o tym, że, że ludzie przyjeżdżający tutaj mają dobrą opinię i to nas cieszy, nie? Mhm.
Janusz Sienkiewicz, nowy dyrektor Ośrodka Sportu i Rekreacji w Szczecinku. Dzięki wielkie za rozmowę.
A, dziękuję ślicznie. Miłego dnia.
Wiele spraw, jeden temat.